Dzień dobry, kłania się Maciej Jabłoński, prezenter telewizyjny, lektor, trener emisji głosu i wystąpień publicznych. Witam Was pięknie. Pomyślałem sobie, że będę nieco modyfikował treści moich wideoporadników. Do tej pory one przede wszystkim traktowały o głosie pod kątem wystąpień publicznych, a ściślej o brzmieniu, barwie. No bo wszyscy chcemy mieć piękny tembr, prawda? Wszyscy chcemy głosem czarować i nie ma w tym nic złego. Oczywiście trzeba dążyć do doskonalenia naszego brzmienia, dlatego że czarowanie głosem to też przyjemność dla naszych odbiorców, dla naszych słuchaczy. Wtedy słucha się nas przyjemniej. Ale sami przyznacie, że oprócz tego, iż ważne jest, jak brzmimy, istotne jest też, co przekazujemy. I tego nie trzeba tłumaczyć, natomiast mnie chodzi o unikanie błędów językowych. I z góry powiadam, nie jestem konserwą. Język polski się rozwija i zmienia. Ja nie jestem szalonym purystą, poza tym sam popełniam mnóstwo błędów, popełniałem ich jeszcze więcej. Ale postanowiłem, że pobawię się sam ze sobą, że do doskonalenia poprawności językowej podejdę jak do gry, bo jestem miłośnikiem gier komputerowych, gier planszowych, więc sam ze sobą gram. Czyli jestem ze słowem. Kontroluję często to, co mówię, żeby te błędy, które usłyszę, zostały ze mną i żebym potem starał się je wyeliminować. I bawię się sam ze sobą w taką grę, kto zwycięży? Moje złe nawyki, czy jednak dążenie do poprawności? Podkreślam, nie do perfekcji, bo perfekcja czasem zabija naturalność, ale dążenia do czystości językowej. A błędy językowe, i to takie oczywiste, popełniają wszyscy, nawet stare wygi telewizyjne, nawet ci, którzy są otrzaskani z wystąpieniami publicznymi, politycy, prezenterzy i reporterzy telewizyjni i radiowi, konferansjerzy, wykładowcy, no każdy z nas gdzieś tam popełnia jakieś błędy, stosuje jakieś niepoprawności. Oczywiście nie chodzi o coś takiego, o czym mówiłem w pierwszym poradniku językowym, czyli na przykład pleonazmy, które strasznie zgrzytają. Typu wyskakuje na scenę konferansjer i mówi: witam Państwa i z góry mam prośbę, chciałbym, żeby się pierwsze rzędy cofnęły nieco do tyłu, dlatego że jest bardzo mało miejsca na scenie. Albo drodzy Państwo, to teraz zrobimy sobie krótką przerwę, rozluźnimy się, podnieśmy wszyscy ręce do góry i więcej nie muszę tłumaczyć. W tym poradniku poruszymy sobie dwie istotne sprawy, bardzo powszechnie stosowane, mam tutaj na myśli niepoprawności, Ale one nie wymagają jakiegoś ogromnego nakładu pracy. Naprawdę, wystarczy odrobina dobrej woli i koncentracji. No to zaczynamy. I znowu odniosę się do tego konferencjera. Nie mam nic przeciwko tej grupie zawodowej, ale po prostu to mi się skojarzyło, że ktoś wychodzi na scenę, wita się, witam Państwa bardzo serdecznie. Będę miał dzisiaj z Państwem przyjemność być przez około pół godziny i będziemy sobie rozmawiać o tym i owym. A potem się zaczyna, prawda? Dobrze, za mną prezentacja. Jak sami Państwo widzicie i pewnie większość z Was już wie, o co chodzi. O ten brak konsekwencji. No bo jeżeli stosujemy formę oficjalną państwo, no to jak sami Państwo widzą, prawda? Jak Państwo zauważyli, jak Państwo mogą wywnioskować z tego tutaj rysu graficznego, etc. Niestety nie ma w nas konsekwencji. No bo jeżeli stosujemy liczbę pojedynczą, to nie mamy problemu, żeby mówić, jak pan widzi, jak pan rozumie, jak pan sam to przeczytał, prawda? Często stosujemy to w trzeciej osobie i to czasu przeszłego. Jak sam się pan zorientował, czy jak sama się pani zorientowała, z tym nie mamy problemu. Ale kiedy dochodzi do liczby mnogiej, no to kusi, żeby mówić, jak sami się państwo zorientowaliście, jak państwo widzicie. Z czego to wynika? Prawdopodobnie z takiego dążenia do zmniejszenia dystansu pomiędzy nami a rozmówcami. No ale to jest brak konsekwencji. Jeżeli jesteśmy w tej sytuacji konferencjerskiej albo mówimy po prostu do grupy osób, których nie znamy i atmosfera jest doniosła, no może doniosła to przesadziłem, ale po prostu jeszcze nie nawiązaliśmy takiego kontaktu ze sobą, żeby tutaj się wspólnie śmiać i podejść do tematu nieco luźniej, no to możemy zaproponować, prawda? Drodzy Państwo, mam prośbę, jesteśmy ze sobą już kwadrans, czy możemy troszkę familiarniej się do siebie odnosić? Czy ja mogę mówić do Państwa, kochani, widzicie, że teraz na tym kolejnym slajdzie, no i jeżeli jest potakiwanie, a najczęściej jest tak, bo nikt nie lubi oficjałki, nikt nie lubi sztywności, mamy jej aż nadto, to wtedy możemy przejść do... Zwróćcie uwagę, że na tym rysunku, czy też na tym zdjęciu i to jest jak najbardziej dozwolone. Natomiast warto zostać z tą formą trzeciej osoby w liczbie mnogiej. Dlaczego? Dlatego, że tak jest poprawnie, no bo w liczbie pojedynczej jesteśmy konsekwentni, w liczbie mnogiej nie. A gdy uczymy się języków obcych, to przecież nawet jeżeli nie znamy niemieckiego, no to sprechen Sie Deutsch, Znamy to pytanie, prawda? I nawet się nie zastanawiamy wtedy, na początku, kiedy tego języka się nie uczymy, że sprechen Sie Deutsch to jest właśnie, czy mówi pan, pani po niemiecku. Bo gdybyśmy chcieli powiedzieć, czy mówisz po niemiecku, to byśmy powiedzieli sprichst du Deutsch, prawda? Albo parla l'italiano, czy też lei parla l'italiano, to lei jest niepotrzebne, ale lei to jest właśnie trzecia osoba, no to czy mówi pan, pani po włosku? Natomiast parli l'italiano to jest czy mówisz po włosku, prawda? W hiszpańskim jest usted, ustedes. I nie mamy problemu, żeby w tych językach obcych stosować formę oficjalną, czyli trzecią osobę. A w języku polskim mamy. Owszem, ktoś może powiedzieć, że przecież kiedyś w liczbie pojedynczej też łączono pana z tą formą nieoficjalną, czyli na przykład w Ziemi Obiecanej stary Żyd Grynszpan mówi do swojego pracownika Steina: a pan podobno grywasz na fortepianie? Albo w kabarecie Dudek w skeczu w pociągu możemy usłyszeć: no i pomyliłeś się pan, nie uważałeś, wpadłeś pan na peron w ostatniej chwili i wsiadłeś pan do tamtego, a nie do tego. Mówi Wiesław Michnikowski do Jana Kobuszewskiego. Tak, to było kiedyś i gdybyśmy dzisiaj tak mówili, jak się pan czujesz? No to by było zrozumiałe, jak się państwo czujecie? Natomiast ta forma jest zamierzchła, już minęła, teraz możemy powiedzieć to w formie żartu, jak się pan czujesz? Natomiast skoro mówimy, jak się pan czuje, to jak się państwo czują. I o ile nie mamy problemu, żeby powiedzieć to na początku naszego kontaktu z odbiorcami, o tyle później już chcemy skrócić dystans, no i przechodzimy i jak sami państwo widzicie, prawda? Warto się pogimnastykować i być ze słowem, bo to łatwo wyeliminować. Naprawdę, nie trzeba miesięcy czy lat. Wystarczy kilka takich podejść. Jak państwo widzą, przygotować sobie takie zdanie świadomie i zmierzyć się potem z czasem przeszłym. Właśnie jak państwo zauważyli, jak państwo zobaczyli, a nie jak państwo zobaczyliście. To jest pierwsza sprawa, a teraz przechodzimy do drugiej. Szanujmy biernik. I już mówię, o co mi chodzi. Szanujmy bierniki, bo najczęściej traktujemy je lekceważąco. Takie proste zdanie składa się z podmiotu, orzeczenia i dopełnienia, prawda? Na przykład wysłałem ci maila albo wysłałem ci SMS-a. Wysłałem, mamy orzeczenie, ci, podmiot, ktoś mówi do mnie, że mi wysłał SMS-a, dopełnienie. No i co? No i to jest błąd, nie uszanowałem biernika. Bo gdybyśmy to odmienili przez przypadki, wysłałem ci i teraz spróbujmy. Mianownik tu nie pasuje, dopełniacz też nie pasuje, celownik, aż w końcu dochodzimy do biernika. Wysłałem ci kogo co? Wysłałem ci SMS. Wysłałem ci e-mail. Dlaczego nie SMS-a i nie e-maila? No bo gdybyśmy chcieli być konsekwentni, to dlaczego nie mówimy wysłałem ci plecaka, tylko wysłałem ci plecak?
Albo dlaczego nie mówimy wysłałem ci stoła, tylko mówimy wysłałem ci stół? Dlatego, że mówiliśmy kiedyś poprawnie, a takie twory jak na przykład SMS, e-mail, które się pojawiły wraz z rozwojem cywilizacji, zostały gdzieś źle odmieniane i my przez zasłyszenie zassaliśmy to i to się zakorzeniło w naszych głowach. Pamiętajmy, to jest prosta sprawa. Forma bezosobowa w liczbie pojedynczej jest nieodmienialna. No bo powiemy już, wysłałem ci pieska, żebyś się nim zaopiekował, bo ja wyjeżdżam na kilka dni, a nie wysłałem ci piesek, prawda? Ale wysłałem ci plecak. Piesek jest formą osobową, jest żywym stworzeniem. Tutaj chodzi o życie. Wysłałem ci pięknego storczyka. Storczyk też jest żywy. No chyba że jest już zwiędnięty i martwy. Natomiast chodzi tutaj o uprzedmiotowienie i coś, co było żywe albo jest żywe. I uwaga, dotyczy to formy męskiej, no bo bez problemu odmieniamy Piotrek wysłał mi różę, wysłałem ci różę, żebyś mi wybaczyła, prawda? Nie wysłałem ci róża. Zatem odmieniamy perfekcyjnie w liczbie pojedynczej w bierniku formę bezosobową żeńską, a nie odmieniamy w bierniku formy bezosobowej męskiej w wielu przypadkach, chociaż coś, co kiedyś funkcjonowało, nie sprawia nam problemu, tak jak wspomniany właśnie plecak. Nie będę tych przykładów mnożył, natomiast zachęcam Was bardzo gorąco do tego, żebyście potraktowali to tak jak ja, żebyście potraktowali to jak wyzwanie, challenge, zabawa z samymi sobą, że ja mam tutaj złe nawyki odnośnie biernika kogo co, dotyczy to tylko co i dotyczy to formy bezosobowej rodzaju męskiego, więc ja spróbuję kontrolować siebie czasami, podkreślam czasami, nie cały czas, nie wtedy, kiedy się obudzimy, aż do momentu, kiedy zasypiamy, tylko czasami gdzieś w jakimś momencie dnia, kiedy coś mówię, szczególnie w przypadku, gdy rzeczywiście posługuję się technologią, bo tu głównie o technologię chodzi. Zatem kiedy będziecie komuś wysyłać albo otrzymywać e-mail, albo będziecie pisać komuś SMS lub otrzymywać SMS i mówić o tym, no to spróbujcie to wyeliminować, a wszystkie inne przykłady, które akurat teraz nie przychodzą mi do głowy i nie będę ich na siłę szukał, pójdą precz. Polecam bardzo gorąco. I tyle. Do zobaczenia w kolejnym poradniku, nie tylko dotyczącym poprawności językowej, ale też tego, co najczęściej staram się Wam przekazać, czyli głosu w wystąpieniach publicznych i w ogóle tego, z czego się wystąpienia publiczne składają i co warto ćwiczyć. A jeśli oczywiście chcielibyście poćwiczyć wspólnie, no to zapraszam do pracy indywidualnej albo do pracy grupowej. Wszystkiego dobrego.